Cześć, witajcie w moim pierwszym vlogu. Zobaczcie, jakie widoki. Nowe, zobaczcie, jakie lasy. No, a teraz tu pada, no. Akurat jak my jedziemy. O, już przestało, przez pół drogi padało. O, przerwa na maka. Mhm. Od razu wam coś pokażę. Ten mak ma bardzo rzadko spotykany w placu zabaw. Zobaczcie, tak ono wygląda. Hehe. Wielu pewnie nie widziało go jeszcze. Zobaczcie, tu taki labirynt, tu stoper, ha, ha, ha. A tu Warszawa ma bardzo długi tunel. No, widać. O, i wyjeżdżamy już z niego. O, jesteśmy już blisko. Kilka kilometrów od Nałęczowa. I zobaczcie, jakie tu są piękne widoki. No normalnie cud. Ej, dobra, to już nie będzie podkładanego głosu. No co? Jesteśmy w Nałęczowie. To jest nasza chatka. No to o, zrobię teraz oprowadzenie. No. Dobra, było lekkie cięcie, ale to dlatego, że przez przypadek w drzwiach jest lustro, no i się pokazałem. Na chwilę się raz wejdę. Dobra, hej. Najpierw sprawdzamy łazienkę. Mhm, ładnie, ładnie. Mhm. Okej. Zamykamy. Tak będzie. Dobra, tak ogólnie wygląda tutaj pokój. Pierwszy jeszcze to będzie tu na górze. Mamy saunę. Proszę, taka sauna. No to tu łóżka, taras, są inne domki. Uhuhu, fajne schody. Oj, jak niewygodnie się po nich wchodzi. Jeszcze tu nie patrzeć. Uhuhu, tu takie łóżko. O, tu jakaś mucha, ale tu i tu siatka. Lęk wysokości. Jest niby powiedziane, że można po niej chodzić, ale ja bym na przykład wolał tu siąść. No i tak to wygląda. Hello! O, już bagaże przyszły. <laughs> Dobra. Jeszcze mi się przypomniało, tak? Trochę już po. Zobaczcie. Nie wiem, załóżmy, że ja to tak będę leżeć, a tu rodzice <laughs> będą spać i nie wiem, ja się po mnie, to to będzie dopiero heca. O. Tu dobra, zobaczcie, tak to wygląda. Teren Nałęczowa. Oto jakaś chatka, numer dwa, nasza to jest pięć, piątka.
Tak to fajnie, tu jest, jest reklama, tu brama. Tak to fajnie wygląda. Tu płot, tu chatka, tu druga chatka, tu ktoś gada. Tam jeszcze jest taka za krzakami chatka, ale jej nie widać. Tu mamy wąwóz. Ohoho, chatka cała. <laughs> Ej, ogólnie tu jest bardzo cicho i spokojnie. Jak tu jestem już trochę, to jest bardzo cicho i spokojnie. Ej, sorry. Tu widać coś takiego. Ej, no, ej. Sorry, że, że, ej. Sorry, co? Pierdolę jestem. Nagrywać nie umiem. Takie tu. Sam tego jeszcze. Oj! Dobra, przepraszam. Tego nie. Ej. Te, tego nie wytnę. Już, ale będzie. Oby tylko mnie nie było widać. Wtedy by... Uuu, tak to... Uuu, to jakaś inna chatka. O, a tam... Ta, o tamtej jeszcze nie widziałem. Mi chodziło o... To tam mówiłem, że to jest mało widoczne. Ale... Tej to jeszcze tu nie widziałem. Bo tego nie zwiedzałem. Tu jest ścieżka jakaś. Teraz tam może pójdziemy, ale... Może zrobię cięcie yy, i może pokażę wam, jak jest na górze. Hehe. Jednak nie, nie idę, bo może tam ktoś być i będzie ochrzan. Że chcę wchodzić komuś do domku, to złodziej, że coś tam, coś tam, coś tam. U, tam coś jest, ale to już nie Nałęczów. Tu jest coś. O, nawet jakiś basen. <laughs> O tym to nie wiedziałem. Tu tak fajnie. I tak się tu to prezentuję ten Nałęczów. Dworek. Goodbye. Widzimy się później w domku. Hi. Dobra, jesteśmy już w chatce. Tu bagaże. Ojej, oj, prawie było mnie widać. Tak się prezentuje. Tu siatka. Haha. No i sauna. Halo. Może wejdę do sauny. Trochę się odbijam, ale to tylko trochę. Oj, lekkie ciepło tu jest, ale się nawet nie grzeje. Oj, o, dobra. Myślałem, że to się zatrzaskuje. I tak tu jest. Tu, ej, no. Tu tam rodzice.
Może to trochę to może, może nie. Hmm. Nałęczów fajnie, fajnie to zrobili. No i tak to wygląda. Widzimy się teraz na górze. Jak coś, to nadal nie lubię tych schodów. Gorsze są do schodzenia niż do wchodzenia. Dobra, jesteśmy już na górze. No i już wiem, że znacie ten dobry domek. Ej, no. Trudno, nikt to będzie tam latać. I widoczek jest też niczego sobie. Takie fajne brzoski. Ten balkon. Tu góra. No i fajnie jest. To ja się teraz może pożegnam. Zobaczymy się wieczorem. Dla wiadomości, nie wiem, już tak wieczorem, jak będzie ciemno i pokażę wam, jak tu wygląda to nocą. Hihi. I w ogóle fajnie by się tu zamieszkało. To na serio. Szacun, ładne miejsce. I fajnie by się tu mieszkało, bo wiem to już. Yeah. No to fajna sauna. Tam mamy takie coś. O, to ja. Hej. Dobra, widać. Tu jest taki fajny klimacik, muzyka. No tak fajnie, na razie jeszcze bez grzania. Tomek mini, woda, choć nie na, na termometr. No ogólnie tak to się prezentuje. Polecam domek numer pięć. <laughs> Można się położyć, popatrzeć. I wiecie. No i tak to się prezentuje. Bardzo fajne, polecam. Polecam. <laughs> Goodbye. A dzisiaj też jeszcze tylko zobaczycie. O, ale coś tam. A, jeszcze. Tego jeszcze nie ma nocy, ale może dzisiaj jeszcze zobaczycie e, tego, jak nocne niebo. Yeah. Goodbye. Dobra, hej. Już wieczór. Zobaczcie, jak to tam ładnie wygląda. Trochę się odbija tu. O, talala, tam trochę słychać nasz, nas, ale zobaczcie. Tu tak ładnie talala. No i no to chyba koniec będzie tego streama na dziś. No to widzimy się jutro na kolejnym. Jakiego streama? Vloga. No to widzimy się jutro na kolejnym. A tu się tylko się odbija. Goodbye.